Wiele kobiet wierzy, że posiadanie mężczyzny oznacza, że jest on fizycznie obecny, odpowiada na wiadomości, mówi kocham cię lub dzieli swój czas. Jednak w rzeczywistości najgłębsze połączenie jest niewidzialne. Czuje się je, Carl Jung powiedział, że prawdziwe więzi nie powstają na powierzchni pożądania, lecz w korzeniach nieświadomości. Dlatego istnieją miłości, które trwają bez kontaktu i związki, które umierają, mimo że ludzie są razem każdego dnia. Mieć mężczyznę nie oznacza go posiadać, lecz żyć w jego umyśle, w jego pamięci emocjonalnej, w tej części duszy, która nie potrafi się od ciebie oderwać, nawet jeśli próbuje. Kiedy mężczyzna jest emocjonalnie związany, nie musi cię widzieć, by o tobie myśleć. Twoja obecność staje się symbolem, energią, która mu towarzyszy, inspiruje go, a zarazem niepokoi. I co zdumiewające, to połączenie nie powstaje z tego, co robisz, ale z tego, kim jesteś, gdy przestajesz szukać jego potwierdzenia. W momencie, gdy kobieta przestaje chcieć się podobać, jej energia się zmienia. Przestaje emitować potrzebę, a zaczyna promieniować autentycznością. Na poziomie psychologicznym budzi to w mężczyźnie pierwotny impuls do połączenia. Wtedy widzi on nie tylko kobietę, ale lustro tego, co jego dusza próbuje zrozumieć. Jung wyraził to mistrzowsko: miłość nie dzieje się między dwiema osobowościami, ale między dwiema nieświadomościami, które się wzajemnie rozpoznają. Kiedy kobieta osiąga tę cichą rezonancję, staje się niezapomniana. Nie ze względu na swój wygląd czy słowa, ale dlatego, że dotknęła części niego, o której istnieniu nie wiedział. Wtedy pojawia się zamieszanie, strach, pragnienie i sprzeczność, ale jest już za późno. Połączenie zostało stworzone. W tym momencie naprawdę go masz. Nie dlatego, że jest przy tobie, ale dlatego, że jego nieświadomość szuka cię nawet w twojej nieobecności, bo coś w twojej istocie wniknęło w jego umysł i odmawia zniknięcia. I nawet jeśli zaprzecza, rozprasza się lub próbuje to zracjonalizować, część niego zawsze do ciebie wraca. To jest cicha moc miłości psychologicznej. Nie zdobywa się jej wysiłkiem, lecz energią. Nie zatrzymuje się jej słowami, lecz obecnością. A kiedy już się narodzi, jego umysł, ciało i dusza wchodzą w cykl przywiązania, którego nie potrafi już kontrolować. Zanim więc spróbujesz go mieć, zapytaj siebie, czy naprawdę działasz z własnej istoty, czy z lęku przed utratą. Bo kiedy żyjesz ze swojego centrum, nie musisz niczego udowadniać. Przyciągasz go naturalnie i masz go bez potrzeby posiadania, nie masz go, gdy jest przy tobie, ale gdy jego dusza nie potrafi o tobie zapomnieć. Część druga. Nieświadomość mężczyzny i jego punkt poddania się. Mężczyzna nie zakochuje się, kiedy o tym decyduje. Zakochuje się, gdy coś w nim się poddaje, nie wiedząc dlaczego. Jung nazwał ten proces aktywacją animy.
Momentem, w którym kobieca energia w mężczyźnie się budzi, wywołana kontaktem z kobietą, która odzwierciedla to, czego jego dusza szuka. Ten moment nie zdarza się z każdą. Dzieje się z tą kobietą, która bez wysiłku sprawia, że czuje się zauważony, ale nie przytłoczony, zrozumiany, ale nie kontrolowany. Gdy nieświadomość mężczyzny się aktywuje, doświadcza on mieszaniny emocji, przyciągania, strachu, wrażliwości i potrzeby ochrony. Nie chodzi już tylko o fizyczne przyciąganie. Coś w jego wnętrzu popycha go, by się do niej zbliżył, nawet gdy rozum mówi, że nie powinien. Zaczyna o niej myśleć bez powodu, przypomina sobie ją w przypadkowych chwilach, czuje jej obecność, nawet z daleka. To pierwszy znak nieświadomego poddania się. Gdy staje się ona stałą myślą, nie robiąc nic, by na to zasłużyć, Jung mówił, że każdy mężczyzna nosi w sobie wewnętrzny kobiecy archetyp, animę, która symbolizuje wrażliwość, intuicję i emocjonalne połączenie. Kiedy kobieta ucieleśnia ten symbol, nawet nieświadomie, mężczyzna czuje, że ona go dopełnia. Nie dlatego, że mu czegoś brakuje, ale dlatego, że aktywuje część, którą długo tłumił. Wtedy zaczyna się jego wewnętrzny konflikt. Jego ego, przyzwyczajone do kontroli, stawia opór. Ale jego dusza się poddaje. I im bardziej walczy z tym uczuciem, tym silniejsze staje się połączenie, bo nieświadomość nie zna strategii, tylko rezonans. Gdy kobieta dotknie jego centrum emocjonalnego, rozum traci władzę. Co fascynujące, ten proces nie ma nic wspólnego ze słowami czy romantycznymi gestami. Poddanie często dzieje się w ciszy, w długim spojrzeniu, spokojnym geście, w obecności, która niczego nie wymaga. W tym momencie mężczyzna czuje coś innego, coś, co go dezorientuje, ale jednocześnie nieodparcie przyciąga. I nawet jeśli udaje obojętność, jego ciało go zdradza. Jego źrenice się rozszerzają, oddech się zmienia, ton głosu staje się łagodniejszy. To fizjologiczne odruchy nieświadomości. Jej sposób na powiedzenie rozpoznaje ją. Jest lustrem, które budzi moją duszę. To poddanie nie jest słabością, lecz przemianą. Kiedy mężczyzna spotyka kobietę, która odzwierciedla jego najgłębsze ja, nie może już kochać w ten sam sposób, bo po niej wszystko inne wydaje się płytkie. Mężczyzna nie poddaje się tej, która go zdobywa, ale tej, która go odzwierciedla. Część trzecia. Co naprawdę budzi jego emocjonalne przywiązanie, a co nie? Wielu uważa, że mężczyzna wiąże się przez pożądanie, uwagę lub przez intensywność kobiety, która sprawia, że czuje się ważny. Ale to tylko powierzchnia. Prawdziwe emocjonalne przywiązanie, to, które Jung opisał jako zjednoczenie dwóch nieświadomości, nie rodzi się z pożądania, ale z głębokiego uczucia, które odczuwa w jej obecności. Kiedy kobieta promieniuje autentycznością, nie próbuje imponować ani udowadniać swojej wartości.
Jest tak zjednoczona ze swoim wnętrzem, że jej energia staje się stabilna, spójna i magnetyczna. Męska nieświadomość odbiera tę spójność jako emocjonalne bezpieczeństwo. Coś, czego rzadko doświadcza w świecie zewnętrznym. Wtedy dzieje się coś prawie niewidocznego. Jego system emocjonalny zaczyna kojarzyć jej obecność ze spokojem, domem, bezpieczeństwem. To nie jej uroda naprawdę go fascynuje, ale to, jak on się czuje przy niej. To różnica między przelotnym zauroczeniem a głębokim przywiązaniem. Gdy czuje, że może być wrażliwy, nie będąc ocenianym, że jej milczenie nie jest zagrożeniem i że nie musi ciągle udowadniać swojej wartości, by być akceptowanym, jego nieświadomość się odpręża i w tym odprężeniu rodzi się więź. Nieświadomość mężczyzny nie szuka rywalizacji, lecz oparcia. Szuka energii, która nie zmusza go, by był kimś więcej, lecz pozwala mu być sobą. Dlatego kobieta, która nie musi nieustannie udowadniać swojej miłości, staje się jego emocjonalną kotwicą. Nie naciska na niego, ale też nie wycofuje się emocjonalnie. Jest po prostu obecna, z cichą siłą, która go głęboko porusza i której nie może zapomnieć. Jung powiedział, że każde prawdziwe spotkanie jest rozpoznaniem dusz. To rozpoznanie następuje, gdy oboje zdejmują maski. Gdy przestajesz chcieć być idealną kobietą, a on, nie wiedząc czemu, odkłada swoją zbroję. W tym momencie następuje wymiana energetyczna, która przekracza racjonalne myślenie. Jego nieświadomość zaczyna zapisywać cię jako część własnego wewnętrznego doświadczenia. Wtedy pojawiają się subtelne oznaki przywiązania. Szuka cię bez powodu, reaguje na twoją odległość, pamięta najmniejsze szczegóły, a nawet śni o tobie. To nie magia. To projekcja psychologiczna, twoja energia przeniknęła do jego pola emocjonalnego, a jego umysł nieświadomie buduje mosty, by utrzymać cię obecną. Dlatego największym błędem jest wierzyć, że można stworzyć przywiązanie, dając coraz więcej, oferując wszystko, okazując bezwarunkową miłość. Prawdziwe połączenie rodzi się z równowagi. Dajesz, nie tracąc siebie. Kochasz, nie błagając, dzielisz się, 2023 nie opróżniając. Gdy osiągasz ten punkt równowagi, stajesz się jego najsilniejszym emocjonalnym symbolem. Bo mężczyzna nie wiąże się z tym, co go dominuje, ani z tym, co go czci, lecz z tym, co go uspokaja. Kiedy budzisz w nim ten spokój, kiedy jego dusza czuje, że może przy tobie odpocząć, nie musisz robić nic więcej. Prawdziwa miłość to nie ta, która krzyczy, ale ta, którą czuć nawet w ciszy. Część czwarta. Paradoks odpuszczenia. Kiedy przestajesz go szukać, on zaczyna szukać ciebie. Tu objawia się jedno z najpotężniejszych i najmniej zrozumianych zjawisk psychologii miłości. Im bardziej próbujesz kogoś zatrzymać, tym bardziej się oddala. Ale kiedy uczysz się puszczać, jego energia zaczyna cię szukać. Carl Jung wyjaśnił, że dusza ludzka porusza się w biegunowościach. Przyciąganie i odpychanie, pragnienie i opór.
Kiedy kobieta działa z potrzeby, aktywuje w mężczyźnie przeciwną polaryzację, impuls do ucieczki, ale kiedy jej energia staje się wolna, spokojna i oderwana, męska nieświadomość odbiera coś głęboko dezorientującego. Traci kontrolę nad tym, jak ona sprawia, że się czuje. Odpuszczenie nie oznacza chłodu ani obojętności, ale siłę emocjonalną. To zdolność do kochania bez zamieniania miłości w strategię, by nie stracić. Gdy kobieta odpuszcza, nie przestaje kochać, przestaje tylko błagać. I ta zmiana jest natychmiast odczuwana przez mężczyznę, nawet jeśli nie potrafi jej wyjaśnić. Nieświadomość mężczyzny reaguje na tajemnicę, nie na przewidywalność. Gdy wie, że zawsze jesteś dostępna, jego umysł się rozluźnia i traci zainteresowanie. Ale gdy czuje, że nie zawsze jesteś tam, że twoje życie nie kręci się wokół niego, pojawia się napięcie emocjonalne, które popycha go do szukania cię. To nie manipulacja, to psychiczna natura pragnienia. Jung powiedział, tylko gdy coś staje się nieosiągalne, dusza zaczyna tego naprawdę pragnąć. Gdy spokojnie się wycofujesz, bez urazy, bez tłumaczeń, tworzysz pustkę emocjonalną i właśnie ta pustka staje się lustrem jego własnego pragnienia. Nagle zaczyna się zastanawiać, co ona robi. Dlaczego się nie odzywa? Może już mnie nie potrzebuje? Te pytania nie są racjonalne. To wynik jego nieświadomości, która próbuje odbudować rozluźnione połączenie energetyczne. Ironiczne jest to, że właśnie w tej ciszy czuje cię najmocniej. Twoja nieobecność waży więcej niż twoja ciągła obecność, bo nie może już być pewien, że wciąż na niego czekasz. To budzi w nim pierwotną, emocjonalną reakcję, potrzebę ponownego kontaktu. Jego umysł szuka wyjaśnień, ale ciało i dusza wiedzą tylko jedno – tęskni za tobą. Oderwanie emocjonalne ma wysoką częstotliwość. Kiedy jesteś w pokoju ze sobą, desy nie z dumy, lecz z miłości własnej, emanujesz energią, która ani nie prosi, ani nie wymaga. Ta energia jest magnetyczna. Mężczyzna postrzega ją jako emocjonalną elegancję, jako cichą siłę, a jego nieświadomość czuje się do niej przyciągana, nie wiedząc dlaczego. Kiedy przestajesz go szukać, on zaczyna szukać ciebie. Kiedy przestajesz pokazywać, że go potrzebujesz, on zaczyna potrzebować ciebie. A kiedy przestajesz chcieć go zdobyć, jego dusza zaczyna bać się, że cię straci. Oderwanie nie usuwa. Przywraca równowagę. Oddaje relacji jej naturalną moc, równowagę energetyczną, która została utracona, gdy jedna strona dawała więcej niż druga. Gdy osiągasz tę równowagę, on nie tylko wraca, widzi cię nowymi oczami. Już nie jako kogoś, kto na niego czeka, ale jako kogoś, kto go inspiruje. Kiedy nauczysz się odpuszczać, przestajesz być opcją, stajesz się jego przeznaczeniem. Część piąta.
Znaki, że już masz go emocjonalnie. Jest moment, w którym wszystko się zmienia. Nie dlatego, że on to mówi, ale dlatego, że jego zachowanie zaczyna mówić za niego. Carl Jung wyjaśnił, że męska nieświadomość często ujawnia uczucia długo przed tym, zanim umysł je zrozumie. Kiedy mężczyzna jest z tobą emocjonalnie związany, zdradzają go jego ciało, nawyki i spojrzenie. Pierwszym znakiem jest sprzeczność. Mówi, że nie chce niczego poważnego, a jednak stale cię szuka. Twierdzi, że nie jest gotowy na związek, a jednocześnie nie może znieść myśli o utracie ciebie. Ta sprzeczność jest typowa dla nieświadomego przywiązania. Jego ego próbuje zachować kontrolę, ale jego dusza już się poddała. Nie jest zdezorientowany, jest zakochany i przestraszony. Drugim znakiem jest jego mimowolna uwaga. Pamięta najmniejsze szczegóły. Coś, co powiedziałaś, datę, piosenkę, jedno z twoich zdań. To pokazuje, że stałaś się już częścią jego emocjonalnych punktów odniesienia, nie jesteś już kobietą. Jest kobietą. Jesteś stałą obecnością w jego wnętrzu. Nawet gdy próbuje zająć się pracą lub innymi ludźmi, wszystko prowadzi go z powrotem do ciebie. Twoja energia stała się jego emocjonalnym punktem kotwiczenia. Trzecim znakiem jest jego potrzeba kontaktu, tak nawet bez powodu. Pisze do ciebie tylko po to, by wiedzieć, jak się masz, zadaje błahe pytania lub po prostu się odzywa. To nie przypadek. To nieświadomość, która w symboliczny sposób próbuje utrzymać więź. Bo kiedy mężczyzna jest emocjonalnie związany, cisza staje się nie do zniesienia. Musi wiedzieć, że wciąż tam jesteś, nawet jeśli to tylko proste cześć. Czwartym znakiem jest jego wrażliwość, którą próbuje ukryć. Zaczyna pokazywać ci swoje najbardziej ludzkie strony. Lęki, wątpliwości, niepewności. Czasami złości się na siebie, bo nie rozumie swoich uczuć. Ale właśnie w tym momencie więź emocjonalna się umacnia, kiedy nie boi się już być widziany, ponieważ jego maska w twojej obecności traci sens. Piątym znakiem są subtelne reakcje zazdrości. Nawet jeśli się do tego nie przyznaje, czujesz, że coś go niepokoi, gdy inni mężczyźni cię doceniają. Nie dlatego, że chce cię posiadać, ale dlatego, że na poziomie nieświadomym postrzega cię już jako swój emocjonalny symbol. Ta reakcja nie jest procesem racjonalnym, ale instynktownym impulsem ochronnym, który pojawia się, gdy czuje, że może stracić coś cennego. I wreszcie najgłębszy znak, jego spojrzenie się zmienia. Nie patrzy już na ciebie z samym pożądaniem, ale z rozpoznaniem. To ciche spojrzenie, które trwa chwilę dłużej, jest językiem duszy, który mówi: jesteś już we mnie. W tej chwili nie jesteś już doświadczeniem, ale lustrem.
Jego nieświadomość wplotła cię w jego emocjonalną historię. Nawet jeśli temu zaprzecza, część niego już do ciebie należy. To nie znaczy, że jest gotowy, by to przyznać lub się zaangażować. Często mężczyzna potrzebuje czasu, by zaakceptować głębię swoich uczuć. Ale prawda jest obecna. Jego dusza się poddała, nawet jeśli jego umysł wciąż walczy. I będziesz to wiedziała. Bez słów. Sposób, w jaki na ciebie patrzy, cię szuka lub unika, mówi więcej niż jakakolwiek obietnica. Nieświadomość nie potrafi kłamać. Kiedy mężczyzna wchłonął cię w siebie, cisza staje się formą wyznania. Nie mówi tego, ale jego dusza już cię wybrała. Część szósta. Jak utrzymać jego więź, nie tracąc siebie? Tutaj wiele kobiet popełnia największy błąd. Gdy tylko poczują, że mężczyzna jest emocjonalnie zaangażowany, próbują zabezpieczyć tę miłość, szukając potwierdzeń, słów, obietnic, a jednak paradoksalnie to właśnie niszczy magię. Jung powiedział, że prawdziwa miłość powstaje w równowadze między ja a ty, między pragnieniem połączenia a potrzebą niezależności. Kiedy jedno rozpuszcza się w drugim, więź staje się zależnością, a nie relacją. Dlatego twoja prawdziwa siła, bo jeśli gdy już masz go emocjonalnie, polega na tym, by nie próbować go zatrzymać. Brzmi to sprzecznie, ale nieświadome przywiązanie mężczyzny rośnie dzięki tajemnicy, dzięki poczuciu, że nigdy nie może cię całkowicie posiadać. Kiedy mężczyzna czuje, że mógłby cię stracić, jego energia emocjonalna pozostaje czujna i aktywna. Nie chodzi o manipulację, ale o utrzymanie przy życiu napięcia emocjonalnego, które sprawia, że chce cię nadal zdobywać. Nie dawaj wszystkiego, nawet gdy się otworzył. Całkowite oddanie bez równowagi prowadzi do przesycenia. Nieświadomość mężczyzny przestaje szukać tego, co już posiada. Dlatego zachowaj swoje przestrzenie, swoje rutyny i pasje, które nie kręcą się wokół niego. Kiedy widzi, że żyjesz z sensem, że promieniujesz autentycznością, jego nieświadomość odczuwa jednocześnie podziw i pragnienie. Ta mieszanka jest nieodparta. Utrzymuje go emocjonalnie związanym, nie sprawiając, że czuje się uwięziony. Druga kluczowa zasada: nie reaguj z braku. Jeśli trochę się wycofuje, nie biegnij za nim. Nieświadomość mężczyzny potrzebuje przestrzeni, by przetworzyć to, co czuje. Kiedy szanujesz jego milczenie bez karania go lub domagania się wyjaśnień, dajesz mu rzadkie emocjonalne doświadczenie kobiety, która nie musi go kontrolować, by czuć się bezpiecznie. Ta energia go przyciąga, ponieważ ucieleśnia dojrzałość emocjonalną. Trzecia zasada. Bądź lustrem, nie schronieniem. Nie próbuj go uzdrawiać ani ratować przed jego ranami. Każdy mężczyzna musi Zmierzyć się ze swoimi cieniami. Twoim zadaniem nie jest go ratować, ale pokazać mu, kim może być. Kiedy twoja obecność konfrontuje go z jego potencjałem, a nie z bólem, jego nieświadomość zaczyna kojarzyć cię z rozwojem, a nie cierpieniem. To tworzy głębszą więź niż jakiekolwiek wyznanie miłości. Czwarta zasada. Zachowaj swoją kobiecą energię, nie tracąc wewnętrznej równowagi. Łagodność, empatia i intuicja są siłami magnetycznymi, ale muszą wynikać z równowagi, a nie z poświęcenia siebie. Kobieta, która spoczywa w sobie, emanuje spokojem, który rozbraja mężczyznę. Nie musi walczyć, prosić ani tłumaczyć, ba, po prostu jest. I właśnie to, mówił Jung, sprawia, że nieświadomość mężczyzny czuje, iż znalazła coś pełnego. Pamiętaj, celem nie jest zdobycie jego umysłu, ale dotknięcie jego duszy. A dusza reaguje tylko na autentyczność. Kiedy pozwalasz, by twoje światło świeciło, nie zależąc od jego, on czuje, że twoja miłość go nie ogranicza, ale podnosi. W ten sposób więź pozostaje żywa, nie tracąc ciebie. Nie przez walkę, ale przez spokój. Nie przez potrzebę, ale przez naturalne przyciąganie kobiety, która zna swoją wartość. Nie trzymaj go. Promieniuj, a on będzie wiedział, dokąd należy. Zakończenie. Miłość wybrana przez duszę. Kiedy mężczyzna jest gotów zaryzykować swój spokój, logikę, a nawet dumę dla kobiety, to nie dlatego, że stracił kontrolę, ale dlatego, że jego nieświadomość rozpoznała coś, czego jego umysł nie potrafi wyjaśnić. Jung nazwał to symbolicznym zbiegiem. Rezonansą między dwiema duszami, które spotykają się poza rozumem. To nie obsesja ani zależność, ale doświadczenie rozpoznania siebie w innym, poczucie, że dusza znalazła brakujący element. Ale oto sekret. Ten rodzaj miłości nie może istnieć przez strach ani zależność. Kiedy więź rodzi się z nieświadomości, musi dojrzeć przez świadomość. To, co zaczyna się jako głębokie przyciąganie, projekcja lub fascynacja, musi ewoluować w świadomą miłość. Miłość, w której oboje się wybierają, nie z potrzeby, lecz z wolności. Kobieta, która inspiruje tę miłość, nie jest tą, która całkowicie się zatraca, ani tą, która ukrywa się za maskami. Jest tą, która nauczyła się poznawać siebie, zintegrować swój cień i kochać, nie tracąc indywidualności. Jung powiedział, że najgłębszy związek nie jest między dwiema skończonymi osobami, lecz między dwiema istotami, które pomagają sobie stać się całością. To jest istota miłości, która przekracza pragnienie. Dwóch dusz, które się nie pochłaniają, ale razem rosną. Dlatego, gdy on coś mówi, robi lub milczy, a ciebie to dezorientuje, nie szukaj odpowiedzi w jego słowach, lecz w jego energii.
Nieświadomość mówi gestami, pauzami, drobnymi sprzecznościami, które ujawniają to, czego ego nie potrafi przyznać. Jeśli cię chroni, troszczy się, stara się zrozumieć, nawet nie wiedząc jak. To znaczy, że jest już bardziej związany niż chce przyznać. Być może tego nie powie, bo jego umysł wciąż boi się utraty kontroli. Ale jego dusza już wybrała. A ty musisz wiedzieć tylko jedno. Nie musisz udowadniać swojej wartości, by być kochaną. Prawdziwa miłość nie jest zdobywana. Objawia się, gdy obie dusze są gotowe spotkać się bez strachu. Nie chodzi o to, by sprawić, żeby cię pokochał, lecz by pozwolić, by miłość się wydarzyła, gdy jesteś w pokoju ze sobą. Kiedy wibrujesz z tego wewnętrznego spokoju, stajesz się lustrem, w którym on również może się zobaczyć bez maski. Wtedy miłość przestaje być grą strategii i staje się przemianą, wspólną podróżą przebudzenia, cichym ruchem między dwiema nieświadomościami, które powoli stają się świadome. Prawdziwa miłość cię nie więzi, ona cię uwalnia. Nie napełnia cię, ona cię budzi. I to jest miłość, którą Jung nazwałby przeznaczeniem, ta, która nie rodzi się z potrzeby, lecz z duszy.